Hejka kochani, dzisiaj jak po filmiku y, wskazuje, będzie denko. Pierwszy taki filmik na moim kanale i może nie przedłużajmy, zaczynajmy. Ok, pierwszy może Wam pokażę zużyte. Y, są to skraby do ciała, jest to gin, masło shea ginger i wanil, wanila y, macadamia i są to skraby do ciała, bardzo fajne, zapachy świetne, takie y, y, bardzo wakacyjne. O, y, no co mają za zadanie? To peeling. Ładnie zetrzeć na, martwy naskórek i zostawić skórę fajnie napiętą. No i tutaj właśnie jeszcze jeden mam, już pod prysznica przyniosłam i jeszcze mam mango i papaja, już tutaj, o widzicie, już jest mniej niż w połowie. No i też bardzo fajne, to są tutaj z jakiegoś takiego y, stacjonarnego sklepu. Ok. Następny mam, to taką też kupiłam y, y, piankę do, z, z olejkiem macadamia i z moringa flower. To jest taka pianka pod prysznic. No powiem Wam, że chciałam przetestować takie pianki, no ale no to w sumie fajnie się tylko rozprowadza, bo jest taka bardzo delikatna. No i nie wiem, i pozostawia tylko fajny zapach, a czy nawilżenie skóry, no niezbyt, powiem Wam. Następne są dwa żele pod prysznic z firmy Sanex. Są to żele hypoalergiczne, bardzo fajne. Jeżeli ktoś ma problemy ze skórą, to polecam, bardzo fajne. Jeden jest hypoalergiczny, a drugi jest odżywczy. Takie fajne, duże żele, bardzo fajne. Pozostawiają skórę bardzo taką miękką. Następny jest Vaseline Intensive Care. To jest bardzo fajny produkt. Kiedyś Ania Kredka jeden pokazywała bardzo fajne właśnie te produkty z Vaseline i balsam kiedyś pokazywała i chyba w sprayu też. I to jest w sprayu, no balsam do ciała, bardzo fajny. On ma tutaj taką blokadę, że możecie go ze sobą wszędzie wziąć na wakacje. Też bym, też Wam polecam kupić. Później mam produkt do włosów. Jest to olejek luksusowy, odżywczy olejek do włosów. Jest to olejek z Avonu, bardzo fajny. Powiem Wam, że ja go stosuję po umyciu włosów tak na końcówki, bardzo fajnie nawilża i też on fajnie się sprawuje, na, gdy robimy jakieś zabiegi, czy suszenie, czy prostowanie. On wygląda tak, Wam zaraz pokażę. To jest taki dwufazowy, bo mam już kolejny zakupiony, bardzo fajne produkty. Polecam bardzo z Avonu.
Następny będzie bardzo fajny, powiem Wam, balsam do ciała. On po prostu tak mega pachnie. To jest masło kakaowe, bardzo fajny z, firm, z firmy Palmers. I to jest dwudziestoczterogodzinne nawilżenie. I, o, i to jest w ogóle bez, z witaminą E, bez żadnych parabenów, dla osób, które mają problemy z egzemą. I też dla osób, które mają wrażliwą skórę, które po, które po ekspozycji na słońce, gdzie jakieś mamy zaczerwienienia czy coś, to on wszystko łagodzi. Bardzo fajne są produkty z tego, z tej firmy Palmers. Bardzo Wam polecam. I tutaj mam od razu, już Wam pokażę drugi taki balsam sobie ten sam zakupiłam, tylko z pompką właśnie. Bardzo fajny, już się nie mogę doczekać, kiedy go zacznę używać. Polecam. Później mam tak, Sylveco, bardzo fajna polska firma, ona produkuje fajne, polsk-, fajne produkty do, do ciała. Ja mam żel do higieny intymnej z wyciągiem z babka lacetowata i kora dębu. Słuchajcie, ja zawsze miałam problemy właśnie z jakimiś infekcjami, czy co, po prostu nie wiem, od czego to się bierze, to chyba tak po prostu naturalnie i powiem Wam, że ta kora dębu działa takie cuda, że bardzo Wam polecam. Proszę, zobaczcie sobie. O, proszę. Zakupcie sobie wszystkie produkty z korą dębu, są po prostu świetnie, łagodzi, nie podrażnia, jest po prostu świetny. Następne są oczywiście Garnier płyny micelarne. Ja po prostu powiem Wam, odkąd je używam, ja mam takie ogromne butle, to jest po siedemset mililitrów, ja je zawsze kupuję na promocji, ale u mnie idą w tempie normalnie ekspresowym. Bardzo je, bardzo je uwielbiam, ponieważ ja mam skórę bardzo wrażliwą i ona mi czasami, po, jak to skóra wrażliwa, pozostawia mi takie place yy, czerwone, a potem po prostu nie ma nic. Następne są to olejki po, yy, po kąpieli. Ja po kąpieli używam y, olejki i ja je od razu nakładam na taką mokrą skórę po prysznicu i y, smarowuję fajnie w skórę, czekam tam chwilę, y, kilka minut i on mi wsiąka i lekko się wycieram y, właśnie ręcznikiem. Powiem Wam, że ja bardzo lubię taką pielęgnację, szczególnie na lato. Bardzo fajnie to działa i mam tak Balea, no bardzo fajny taki olejek. Zapach taki, no nie wiem, taki Troszkę jakby taki troszkę chemiczny, ale no powiem Wam, że no nie wiem, jak to olejek, o, w ten sposób. Z Bielendy fajny produkt z olejkiem arganowym i z witaminą C. Zapach, zapach fajny, taki pomarańczowy, letni, bardzo fajny, przyjemny. I następne są to trzy olejki. Oczywiście ten jest mój ulubiony z Rituals. Po prostu te kosmetyki są tak ekskluzywne. Ja mam z tego i krem do twarzy, i mleczko do, do demakijażu, i suchy olejek, który właśnie wykończyłam. Świetnie nawilża. Pozostawia bardzo fajną skórę, taką miękką. W ogóle zapachy są takie ekskluzywne, takie coś y, indyjskie, takie no świetne, po prostu bardzo fajne produkty. Bardzo polecam tą firmę Rituals. Kolejny jest to z Art Deco. Kupiłam ten olejek antystresowy i to jest Asian Neroli i Sandalwood. Kupiłam go w T K Maxie. Bardzo fajny olejek, bardzo fajny zapach, fajne nawilżenie. No i też kolejny denkowiec. I tutaj mam produkt z Avonu. Powiem Wam tak. Jest to Bath and Body Oil i to Wam powiem, że to jest produkt, tu jest niby napisane, że czterdzieści osiem nawilżenie. Dla mnie po prostu była to masakra. Tylko ładny zapach, nic więcej. I jeżeli do pielęgnacji, to nie, nie nadawał się naprawdę. Nie kupię ponownie. I to by było wszystko, ale chcę Wam jeszcze pokazać do twarzy. Bardzo Wam polecam kremik z Yves Rocher. Jest to do skóry wrażliwej, Sensitive Vegetal. To tak wygląda opakowanie, a tutaj możecie sobie zerknąć. O, tu mam pudełeczko po tym kremie i wiecie co, to jest bardzo fajny, konsystencję ma taką, yy, on jest lekko matujący, bardzo fajny kremik do skóry wrażliwej. On yy, nie pozostawia żadnych yy, takich zaczerwienień, łagodzi i powiem Wam, że jest świetny i, i po prostu się nadaje bardzo fajnie do skóry wrażliwej, bardzo. I ładnie się wchłania pod podkład, to jest bardzo fajny kosmetyk. Ja mam jeszcze jedno takie opakowanie i bardzo polecam. Z Bubli niestety chciałam, dostałam voucher do sklepu Boots i chciałam, mówię, a może sobie kupię może tusz jakiś. No i tak mi wpadł w oko Max Factor dwa tysiące kalorii. Powiem Wam, że to jest masakra, co on skleja rzęsy, to po prostu nigdy w życiu już go nie kupię. Szczoteczka taka tradycyjna, ale bubel na maksa.
Nie kupię nigdy. Kolejne opakowanie Catrice H D Liquid Foundation dwadzieścia cztery nawilżenie. Powiem Wam tak, mam go teraz na, na skórze. Ja cały czas się uczę ustawiania światła, bo to jest mój duży problem, ale powiem Wam, że jest to tak świetny podkład, bardzo wodnisty, bardzo fajnie się rozprowadza, nie, nie roluje się, nie robi żadnych zacieków, jest tak świetny. Osoby, które lubią mieć niewidoczny taki efekt, fajnie kryje, to polecam bardzo. No i słuchajcie, to by było na wszystko. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się i mam nadzieję, że coś dla siebie znajdziecie fajnego i trzymajcie się i do następnego. Pa!